Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się właśnie nad piękną rzeką Pomorską w moim okręgu. U nas już się zaczęło, jest 16 stycznia i razem z ojcem walczymy. Dzisiaj jest sobota, akurat dzisiaj tato musiał być w pracy, dlatego jestem sam. Jakieś rybki wpadły, w tym jeden ładny, powyżej 50, także super. Nie wiem jak z ostrością, zaraz zobaczę, ale może być różnie. Słuchajcie, wbiliśmy 5000 subskrypcji. Dla mnie to jest kolejny próg, którego ja sobie nawet nie wyobrażałem jakiś czas temu. Dlatego bardzo Wam dziękuję. Jest to podsumowanie, myślę, że takie dobre podsumowanie z Waszej strony naszej pracy. Dziękujemy Wam bardzo, ale z tego powodu chcielibyśmy z tatą nagrać dla Was taki odcinek Q&A, czyli pytania-odpowiedzi. Teraz pod waszym, znaczy pod tym filmem chciałbym prosić Was o to, żebyście zadawali pytania jakiekolwiek do mnie lub do taty lub do nas dwóch, na które my Wam odpowiemy. Nie wiem dokładnie kiedy, ale na pewno będzie to nad rzeką Pstrągową, więc będzie to przed sezonem, czyli myślę, że jakoś tam w lutym albo w marcu. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Pewnie pierwszy tydzień będzie jak zawsze taki sążny i będzie dużo tych pytań. Także słuchajcie, pytajcie o wszystko, niekoniecznie o karpie, bo jednak tam mówimy każde gatunki praktycznie. No ale wiadomo, że o karpie najbardziej się spodziewamy tych pytań. Słuchajcie, jest 16 stycznia, tak jak już mówiłem. Fajnie Was widzieć. Mamy powrót zimy. To dobrze, słuchajcie, to dobrze, nie martwcie się tym. Niech pada śnieg, u nas napadało już pewnie z pół metra i bardzo dobrze, przynajmniej wody trochę przybędzie. Tuszynek jest praktycznie wyschnięty i nie tylko tam brakuje wody, nawet tutaj u nas w rzekach, dopiero teraz po tych roztopach, które pewnie przyjdą, teraz idą mrozy, dlatego dzisiaj jest ostatni dzień nad rzeką. Praca, praca, praca i czekamy. Słuchajcie, my rozpoczynamy sezon raczej późno, pierwszy termin mamy w połowie maja i nie sądzę, żebyśmy szybciej pojechali. Tata to pewnie wątpię, ja to może nie wytrzymam, bo mam zaproszenie od Rafała na Krążno i dodam jeszcze to, że zaproszenie mam na Krążno w kwietniu razem z Rafałem na stanowisko numer 2 i tam zaczęła się przygoda z tymi filmami. Już 3 lata temu, także przez 3 lata zrobiliśmy 5000 subskrypcji. Ja myślę, że na ten brak fajerwerków i taką monotonność w miarę, to jest ładny wynik i bardzo dziękuję Wam. Ja z kijkiem, z kamizelką i w ogóle to już byłem w samochodzie, zrzuciłem graty, czyli tam jakieś tam rzeczy takie, które tam potrzebuję, czyli podbierak i tak dalej. I wszedłem znowu do rzeki, żeby wziąć aparat i mikrofon. No i wszedłem na taki zakręt i złowiłem piękną rybę bez podbieraka, <laughs> ale udało się go wytargać. Słuchajcie, jest to moja druga co do wielkości ryba w życiu. Super.
Dla Was życzę szybkiego, szybkiego powrotu do sezonu, żeby to Wam szybko zleciało. No i do zobaczenia wkrótce i zapraszam jeszcze raz do tych pytań. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.